Cztery słowa, które zmienią wszystko. Zrób to mimo wszystko. Jesteś zmęczona, a dzień był długi i chaotyczny? Zrób to mimo wszystko. Nie chce ci się nagrywać, wychodzić przed kamerę, mówić. Zrób to mimo wszystko. Masz wątpliwości, czy to w ogóle ma sens, po co zaczynać, jeśli zaczynasz, to nie widzisz od razu rezultatów? Zrób to mimo wszystko. Boisz się, że nie wyjdzie idealnie, że ktoś będzie cię oceniał, że znajomi będą się śmiać, że rodzice będą na ciebie dziwnie patrzeć. Zrób to mimo wszystko. Bo większość rzeczy, które realnie zmieniają życie, nie dzieje się wtedy, kiedy masz energię, super motywację, tylko wtedy, kiedy masz dyscyplinę i robisz to mimo wszystko, że masz w sobie lęk, brak motywacji. To nie spektakularne decyzje zmieniają Twoje życie, tylko te małe kroki, które podejmujesz codziennie, każdego dnia. Z każdym dniem, kiedy robisz coś mimo wszystko, budujesz w sobie siłę, dyscyplinę, coś, czego nikt nie będzie ci w stanie zabrać, ponieważ przestajesz być zależna od nastroju, opinii innych czy idealnego momentu. Idealny moment nigdy nie nastąpi. Właśnie w tym miejscu zaczyna się realna zmiana. W decyzji, którą podejmiesz.